Cześć, witam Was serdecznie. Przypominam, że akcja Polak Sprawdza cały czas trwa. Wystarczy, że wypełnicie wnioski, które znajdują się na stronie polaksprawdza.pl i wyślecie je drogą mailową do swoich urzędów gmin, miast i rad powiatów. Moi drodzy, dzisiaj opowiem taką rzecz, która mi się nasunęła na myśl, w jaki sposób programujemy się nawzajem, w jaki sposób jesteśmy programowani. Od początku, od narodzin programujemy siebie, programują nas nasi rodzice i my programujemy nasze dzieci. Tylko nieliczne jednostki wybijają się i nie jest to spowodowane genotypem, genami, że jesteśmy jakoś specjalnie predysponowani, albo że nauczyliśmy się czegoś. Są ludzie, którzy są po prostu ambitni, którzy chcą udowodnić, że życie wygląda inaczej niż im wmówiono w szkołach, że świat wygląda inaczej niż wmówiono to im w domu. Przykład, no zwróćcie uwagę, pierwsza rzecz, która przychodzi mi tak dla przykładu, to wierzenia. W Europie, my w Polsce jesteśmy głównie chrześcijanami, wierzymy w wiarę chrześcijańską, ale jak wiemy, jest wiara islamska i proszę powiedzieć mi, dlaczego uważają chrześcijanie, że tamta wiara to jest wiara niewiernych, albo islamiści uważają, że nasza wiara to jest wiara niewiernych. Nie, po prostu tak zostaliśmy zaprogramowani. Zostaliśmy również zaprogramowani przez system. Ten system nas zaprogramował w taki sposób, żebyśmy się bali czegoś utracić, więc już w szkole uczono nas oszczędzania, żebyśmy oszczędzali pieniądze, żebyśmy mogli sobie coś kupić, żebyśmy je mieli. Ale po co? Przecież tak naprawdę powinniśmy cieszyć się życiem każdego dnia, a nie oszczędzać. Nie powinniśmy myśleć o tym, żeby kupić sobie samochód, dom, telewizor czy cokolwiek innego, bo jeżeli dziś kupisz sobie dom, to jutro już będziesz miał problem, bo będziesz się martwił, żeby go nie stracić. Dlatego wymyślono, że najlepiej kupować na kredyt, bo wtedy będziesz bał się podwójnie. Będziesz się bał, że utracisz ten dom i będziesz go musiał sprzedać, ale jak weźmiesz kredyt, to ci go zabiorą, jeżeli go nie będziesz spłacał, więc go stracisz i nawet nie dostaniesz tego, co żeś wpłacił. W taki dziwny sposób system cię zaprogramował. Ktoś powie, no ale ludzie się uczą w szkołach, osiągają jakieś sukcesy. Może tak, a może nie. Pomyślcie, że ludzie jednak nie ucząc się w szkołach wynaleźli koło, Czyli zrobili postęp. Nauczyli się budować domy z drewna, z kamienia, z różnych rzeczy i do dziś są niektóre budowle niewyjaśnione, mimo że nie uczyli się tego w szkołach. Jakoś ktoś wymyślił pismo, mimo że nie uczono tego w szkołach. Więc jak to jest? A może druga sprawa. Wy pomyślcie sobie, jak to się dzieje, że nauczyciel uczy w szkole, ale okazuje się, że są wybitne jednostki, które już w drugiej, trzeciej klasie szkoły podstawowej są mądrzejsze niż nauczyciel. Jak to się dzieje, że student, który uczy się na studiach, nagle obala wszystkie teorie naukowców, które były wcześniej, których się uczył na studiach, ponieważ był ambitny, ponieważ dążył do jakiegoś celu i udowodnił, że to, czego uczył się przez całe życie, było głupotą, było czymś nie w porządku, z czymś złym. Tak samo jest chociażby z leczeniem i z naszym zdrowiem. Wmawiają nam to, że musimy się leczyć. Przykład, o którym się dowiedziałem ostatnio, to obniżenie poziomu maksymalnego ciśnienia, czyli coraz więcej osób będzie miało nadciśnienie i będą zażywać pigułki. Tak jak to się działo z cukrzycą, <clears throat> znaczy przepraszam, z cholesterolem, gdzie norma cholesterolu to było 250, potem ją zmniejszono do 200, a obecnie chyba jest 180. Tak więc i oczywiście każdy lekarz mówi, że powinniśmy leczyć, bo cholesterol to coś złego. Tak więc zauważyliście, że system nas wykorzystuje. Tak samo jak system nas wykorzystuje we władzy. Władza daje nam poczucie, że to my jesteśmy za coś odpowiedzialni i to my jesteśmy za coś, o czymś decydujemy. W rzeczywistości o niczym nie decydujemy. Wysłuchałem wczoraj film jednego z, można powiedzieć, z wolnościowców i on ma rację. Odnośnie wyborów. Wyobraźcie sobie, że wszyscy chodzimy na wybory, zaznaczamy tam swoje iksiki przy nazwisku, które chcemy wybrać. Tylko że te dokumenty, te karty nie mają jakichś specjalnych znaków wodnych, nie są w jakiś sposób oznakowane. My nie możemy tego sprawdzić. My musimy uwierzyć, że to, co zaznaczyliśmy, to na końcu do komisji wyborczej dotarło tak, jak my zaznaczyliśmy. Musimy w to uwierzyć. A dlaczego? Ja chciałbym to sprawdzić. A jeżeli nie można tego sprawdzić, to można domniemywać, że coś nie zostało zrobione zgodnie z prawem. I to właśnie, co powiedział ten człowiek, uświadomiło mi, że uczestniczymy w wyborach tylko dlatego, że nam Że oni chcą, żebyśmy czuli się odpowiedzialni, wzięli odpowiedzialność za ich nieudacznictwo, za ich złe działanie. Dlatego robimy tą akcję, by zobaczyć, czy na dole są ludzie, którzy myślą podobnie jak my, jak Polacy. Czy oni są godni, gotowi do tego, by z tych samorządów ewentualnie pójść wyżej. Zaryzykować, może nie zaryzykować, ale pójść i zostać posłem czy senatorem. Czy są na to gotowi? Bo my nagle nie zmienimy władz wszystkich, nie wyrzucimy tych, którzy byli w urzędach przez ostatnie 30 lat. Nie jesteśmy w stanie tego zrobić, ale jesteśmy w stanie oderwać od koryta tych, którzy tam są. Bo dali nam prawo w Konstytucji, które jest zapisane, że prawo należy do nas, do narodu, do suwerena. O tym mówi Konstytucja z 97 roku i tego się trzymajmy. Dlatego tak się zastanawiam, zacząłem od tego, że jesteśmy cały czas ustawiani i programowani, dlatego że informacje, o jakich się dowiadujesz. Wyobraźcie sobie, że jeszcze 20 lat temu mogłeś sobie hodować dla własnych potrzeb prosiaka i nie musiałeś o tym nikomu mówić. Wyhodowałeś tego prosiaka, zabiłeś tego prosiaka, miałeś mięso. Tak było 20 lat temu po odzyskaniu posocjalistycznej wolności. I nagle okazuje się, że dziś sąsiad na sąsiada donosi o tym, że ten sobie uhodował dwa świniaki. Przyjeżdża super ekipa policyjna z lekarzem, wlepiają mu mandat temu człowiekowi, bo ktoś doniósł, zabierają mu te świniaki. Mimo że badają je i zbadali i okazało się, że są zdrowe, to i tak zabrali i zutylizowali, uśpili i zutylizowali. Czy to jest normalny kraj? Czy w takim kraju chcemy żyć, że tak naprawdę władza należy do nas, ale my nic nie możemy? Tą władzę trzeba odebrać i przywrócić normalność w tym kraju, bo bez normalności nie da się żyć. Moi drodzy, normalność. Musimy ją przywrócić. Oni nam zabierają cały czas. Teraz zabrali nam, właśnie rząd w ostatnim czasie zabrał nam wolność gospodarczą. W jaki sposób? No, pozwólcie polskim przedsiębiorcom importować wszystkie towary, węgiel, ropę, gaz i naprawdę uwierzcie mi, że nie będzie żadnych braków. Polscy przedsiębiorcy dadzą sobie z tym radę. A nie wy jako rząd mówicie o tym, że wy robicie wszystko, żeby był węgiel. Wystarczy, że nie będziecie się wtrącać, a węgla będzie mnóstwo i nie będzie po 3000, czy tak jak wy mówicie najpierw, że będzie po 1000, potem, że po 1200, a teraz, że maksymalna cena po 2000. Ludzie, Zauważcie, że oni cały czas wami manipulują, robią co chcą. I to wszystko jest dla waszego dobra. Dla waszego dobra podnoszą podatki, dla waszego dobra postanowili płacić wam za przyjęcie uchodźców. Teraz przestali, a uchodźcy dalej są. Ci biedni uchodźcy wykupują mieszkania. Ostatnio jeden z moich znajomych poinformował mnie, że jedna osoba z jego rodziny pracująca w żandarmerii złapali szpiegów, ukraińskich szpiegów, gdzie były wyrysowane mapy Ukrainy pod całą Warszawę. Tak łatwo ufamy wszystkim i wierzymy. A ostatnio, co powiedział były prezydent Aleksander Kwaśniewski? To chodziło o więzienia w Kiejkutach CIA. Chodzi o to, że nie można wierzyć tak nawet największym sojusznikom takim jak Stany Zjednoczone czy Wielka Brytania i ich agendom. Słuchajcie, a wierzycie stronie ukraińskiej, że ona nic od nas nie chce? Że tak samo jak my, Polacy, uważamy, że tereny, które są na zachodniej Ukrainy, należą do Polski, tak oni uważają, że duża część Małopolski należy do nich. Tam są takie podsycane takie elementy. Dlatego jeżeli wy dziś uważacie, że będziemy wielkimi przyjaciółmi między Polską a Ukrainą, to się mylicie. Może pan Duda, może pan Morawiecki, ale nie wszyscy Polacy. Dlatego, tak jak wam powiedziałem, pierwszym krokiem jest to, żebyśmy sprawdzili, czy samorządy, czy ludzie przy samorządach są z nami, czy nie. Ja wiem, że tam są ludzie, którzy są też dziwni, bo jak ja wczoraj się dowiedziałem, że w Warszawie ktoś sobie wymyślił, jakiś radny, o tym, że w parku będzie ławka dla matek karmiących, to myślę sobie, no pustak. Wyobraźcie sobie matkę z dzieckiem, która chce nakarmić dziecko i ona szuka po całym parku tej ławki. Wyobrażacie to sobie? Ale nie to jest najgorsze. Najgorsze jest to, że ta ławka kosztuje 13 tysięcy. No ludzie, mega, mega sprawa. 13 tysięcy za ławeczkę. Nie wiem, ze złota jest, pozłacana jest. Z czego ona jest? Wyobrażacie to sobie? Dlatego pierwsza rzecz to musimy uświadamiać. Druga rzecz to musimy wiedzieć, kto jest z nami. Czy samorządy są z nami? Dlaczego są ważne samorządy, żeby były z nami? Dlatego, że jeżeli samorządy będą z nami, to większość komisariatów policji jest uzależniona od tych samorządów.
Bo na terenie tych miast, gmin znajdują się. Dlatego drugą naszą akcją będą pytania do policji. Czy są z nami, czy są z Polakami? Kolejna rzecz to będą pytania do wojska. Czy wojsko jest z Polakami, czy jest z nami? Bo to jest podstawa tego, by w tym kraju było bezpiecznie. Policja. Uważacie, że policjanci chcą źle dla Polaków? Nie. Oczywiście są tam ludzie, którzy powiedzą, że on ma rozkaz. Ale może dlatego, że mówi, że ma rozkaz, bo nie zna konstytucji, nie zna prawa. Czy powinniśmy się negatywnie odnosić do naszych wojsk? To, że zostali pozbawieni sprzętu i są słabo uzbrojeni, to nie znaczy się, że nie staną i nie będą nas bronić. Musimy tego pilnować. My musimy pokazać im, że próbuje się ich wykorzystać. To my musimy ich przekonać, że warto iść z nami, że dość władzy, która nie dba o zwykłego obywatela, która nie dba o funkcjonariuszy, którzy mają pilnować porządku publicznego. Dosyć tego. Funkcjonariusz policji, który narażając każdego dnia swoje życie, idąc do pracy, zarabia jedną z najniższych krajowych. Ja wiem, że oni przechodzą wcześniej na emeryturę, ale nie na 100-procentową, także spokojnie, muszą dalej pracować. Tylko tyle, że mają jakieś dodatki. Ale tak nie powinno być. Policjant powinien pracować, powinien zarabiać. Czy jego odpowiedzialność za życie ludzkie jest mniejsze niż posła? Nie, zdecydowanie większe. Dlatego, moi drodzy, pamiętajcie, Polak sprawdza. Musimy przejąć władzę, jeżeli nie chcemy dopuścić do tego, by Polska została sprzedana i żebyśmy byli wplątani w wojnę. Pozdrawiam Was serdecznie. Cześć.